Szanowni Państwo, te dni, które są przed nami, są to dni szczególne. Nasza ojczyzna obchodzi dni tragedii narodowej, a my w Jaśle też ponieśliśmy wielką, niepowetowaną stratę. Odszedł dla nas człowiek, który był ikoną nie tylko tego miasta, ale całego Podkarpacia. Marszałek Stanisław Zając już jest w innym świecie, ale my chcemy go godnie pożegnać i chcemy przez te najbliższe dni być z nim. Dlatego też jest wystawiona księga kondolencyjna w sali obrad Urzędu Miasta, w której codziennie od godziny ósmej do dwudziestej można wpisywać swoje przemyślenia, swoje pożegnanie zarówno pana marszałka, jak i pana prezydenta Rzeczpospolitej. Pożegnać się ze wszystkimi, którzy odeszli, bo przecież odszedł kwiat narodu polskiego.